Witajcie, jestem MuffyPL, to jest taka, taka jakby polecajka. I tutaj zaraz zobaczymy sobie mój serwer, um, na który możecie oczywiście zagrać, jeśli tylko będziecie chcieli. Poczekajcie. Ok, już jestem. Tutaj, jak widzicie, włączam już swój Bukkit. Minecraft Premium również jest. Aby zostać administratorem, sorry, e, nie administratorem, Boże, moderatorem, e, należy, e, co należy, co należy, należy, e, czekajcie, coś mi zlagowało. Tak. E, aby dołączyć do serwera, należy um, złożyć podanie. Czekajcie, bo tutaj coś, coś, coś tak mnie laguje. Ojej. Ojej. Coś mi tak zlagowało. Tak. Idziemy. Okej. Okay. O lol. To jeszcze to miałem. Okej. Okay. Tutaj mamy um, miasto mo mojej gildii. To, no, Boże, jakie miasto? To nie jest miasto. Y, to jest po prostu takie jakby podziemie? Można powiedzieć. Nie wiem. Czekajcie, bo kurde, coś mi tak laguje. Więc tutaj na razie ten redstone takie tam animated wyłączę. Oczywiście po, potem wszystko włączę jeszcze raz, żeby nie było.
Bo to jeszcze coś zostało? Nie. Dobra. Tak dalej przycina, ale okej. I tak, tutaj jest statek y, Tomego, czyli Game Admina. Y, statek y, G M Tomego, poszukiwana załoga. Tutaj jest y, takie jakby mieszkanko. Może można tutaj sobie przespać noc, jeśli będziecie tam chcieli. Tutaj lecimy w górę do mojego zamku, do zamku mojej gildii. Tutaj już wam pokazuję. O Jezus. Grzybobranie. No. Wow. No. To jest, y, Boże, winda na dół. Na razie z niej nie skorzystamy. To jest taki mały zameczek, tak żeby był na pokaz. Tutaj widzicie, e, Boże, salę tronową i takie tam. Czekajcie, bo coś mi tak naprawdę laguje. Smooth input, quality, weather, texture pack. Na razie texture packa wyłączę. <clears throat> On jest tylko tak na pokaz. Dobra. Tutaj jest nasz spawn. Jak widzicie, mamy zasady dla spawn. Ja tak normalnie gdzieś na zadupie się zespawnujemy, ale okej. Okay. Witamy na serwerze T P, Teamplay. Zasada pierwsza, gramy only teamplay. Zasada druga, usterki do admina na maila. Podania na e-mail i tutaj macie e-mail. Nie przeklinamy, za przeklinanie mute na godzinę. Za niszczenie budynków innych oraz obiektów gildyjnych permanent ban. Załoga serwera G A, czyli Game Admin, to, może MuffyPL, czyli ja.
G M Tony. Moderator. Moderator jest poszukiwany. Strona internetowa w w w kropka playgameguy kropka b n x kropka p l. Na stronie podane są info o filmikach i pracach konserwacyjnych. I tutaj są gildie do wyboru. Na razie jest jedna, ale pierwsza osoba, która wejdzie na ten otóż ładny serwer, może stworzyć swoją gildię. Będzie miała taki przywilej. Dobra. I tutaj jest moja gildia Rosół Forever. Szef, czyli ja, zastępca Tony, skarbnik szukany. Zapisy są od szóstego do dziewiątego lipca, który dzisiaj jest trzydziestego czerwca, ok. Aha, dobra. Yy, sobota. I tutaj tak. Hmm, warp yy, za zamek, zamek. Dobra, jesteśmy sobie tutaj w zamku. Tutaj jest... O Jezus, nie trafiłem. Dobra. Tutaj jest... Y, tutaj jest jakiś domek. Tu jest biblioteka. Tutaj możemy sobie rzeczy ulepszać. Czekajcie, co tu jeszcze? Aha. Tutaj jest nasza wyrzutnia rakiet. Boże, T N T. A tutaj jest świątynia, którą znalazłem niedawno. Musiałem ją ochronić. To jest tajemnicza świątynia Majów, nie niszczyć. I tutaj jak wchodzimy, to mamy takie fajne pomieszczenko. Powiem wam, że ja tego nie, nie, ten, nie budowałem, tylko ja to znalazłem. Więc wolałem się dosiedlić. I tutaj mamy główną bramę. Tutaj się wbijemy. Oczywiście tutaj y, ten mur chyba raczej nie będzie dokończony, bo nie jest nam potrzebny. Na razie wojny nie będzie. A samemu nie chcę tego budować, bo to będzie takie odwalenie całej roboty. Tu jest y, patrzalnia. Czekajcie. Mhm. Pięć. Aha, gildia. No. G M. Tutaj mamy taką patrzalnię. Czy możemy sobie popatrzeć.
No, come on. Uj, dobra. I tutaj jeszcze jest nasza gildia. Warp. Czekajcie, zastopuję. Ok, już jestem i tutaj jesteśmy w naszej tej gildii. Jak widzicie, jesteśmy tutaj. Jest dosyć ładnie. Mamy tutaj wszystkie obiekty. Spawn, armata, dolne miasto oraz górne miasto. Ym, poczekalnia. No. To tak ogólnie wygląda. Tutaj jest taka miejscowa. I osoby, które dołączą, yy, dołączy ich piętnaście do gildii, może dołączyć. Albo zostać po tej drugiej. No. <laughs> Zresztą rekrutacje chyba będą codziennie, jeśli ktoś będzie o piętnastej. Ja oczywiście będę. Niestety serwer jest Hamachi, ale to jest y, tej Boże beta. Ja oczywiście was wszystkich zapiszę tam, jak się już dołączycie do gildii, jeśli ktoś w ogóle będzie grał. Jeśli nie, no to wiecie, to nie warto tworzyć dedyka. Ale jeśli by się, jeśli by się opłacało, to oczywiście bym stworzył. Byście wtedy mogli sobie pograć beze mnie. Tak. Yy. No. I tak myślę. I teraz wam pokażę, jak, yy, jak dojść do serwera. To po pierwsze, musicie, yy, musicie, musicie mieć Hamachi. Już wam pokazuję. Chyba każdy wie, jak się dołącza do Hama-, Boże, no, dołącza do Hamachi. Oczywiście tutaj macie sieci od serwer Muffy kropka P L jeden do pięć. Tutaj możecie sobie dołączyć. Yy, hasło jeden dwa trzy. Yy, tak. Tutaj jak nie wiecie, to wtedy naciskamy tutaj sieć. Yy, dołącz do istniejącej sieci i wpisuję tytuł serwer Muffy kropka P L jeden, hasło jeden dwa trzy, dołącz. To jest moja sieć i już jestem w niej. No. I tak, e, I P, I P, I P, I P. A, a, aha, sorry, zapomniałem. TeamSpeak potrzebny. Więc wam tutaj pokazuję.
TeamSpeak, TeamSpeak. Ja jestem adminem, ale... Mm, czekajcie, zezwalam na dostęp. Ja już wam podawał już y, tym, Boże, I P serwera. Tutaj możemy dołączyć, dołączyć. Serwer tak włączyłem. I tak, y, connect serwer I P to jest y, tak samo jak serwer, Boże, I P serwera tego naszego y, Minecrafta. Y, I serwer password podam w, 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 w Boże, w opisie. No, konektujemy. Jesteśmy tutaj. Uwagi do admina, Gildia Rosół Forever i pokój adminów. Jak widzicie, mogę, jestem adminem, ale tutaj wszystko jest chronione um, naszym hasłem. Tak. Czekajcie. To, to czemu serwer dobra. Permissions. Client permission. Dobra. No. Tutaj odchodzimy. Możemy już serwer wyłączyć. No. I tak, dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam również do zagrania na moim serwerze. <clears throat> Tak, mój e-mail jest w opisie. Możecie przysłać wiadomości, możecie jakieś tam zapytania, możecie również wejść na właśnie TeamSpeak. Jak widzicie, TeamSpeak zawsze jest otwarty od, yy, Boże, od dziesiątej do dwudziestej czwartej. No. I możecie sobie od razu wkroczyć, tam będzie na normalną, y, normalnego roomu będziecie dodani i tam możecie typu porozmawiać z, Boże, z adminem i takie tam. No. Tak się z wami chyba będę żegnał i zapraszam również do mojego, na mój serwer, na mój kanał, na moją stronę. No, do zobaczenia. Cześć!